Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie brzmi, czy on jest o mnie zazdrosny? Kartę przełożyłam i tradycyjnie wlosuję trzy karty. Sedno, sprawiedliwość. Co wychodzi naprzeciw? Cesarzowa. Wynik, odpowiedź, rada. Król miecza. Witam Cię, mój królu, mój faworycie. Na spodzie talii jest as kielichów. To może być tło czytania. Sedno, sprawiedliwość. Człowiek zwariował na czyimś punkcie. Przejrzał na oczy. To jest okres odczuwania i zazdrości partnera. To jest przede wszystkim uczciwość i zrównoważenie. Ale niekoniecznie sprawiedliwość pokazuje odprężenie i spokój. Raczej impuls, który podnosi ciśnienie. Sprawiedliwość pokazuje związek, parę opartą na zasadach partnerstwa. Mają duże podobieństwo charakterów. Mają podobne spojrzenie na świat. Sprawiedliwość pokazuje, aby nie zapomnieć o rozsądku w miłości. Co wychodzi naprzeciw? Cesarzowa. Cesarzowa na tej pozycji pokazuje zazdrość. I tutaj masz odpowiedź. Jesteś dla niego idealna w sferze duchowej. Podobasz się jemu fizycznie. Otwórz się na swój rozwój osobisty. Zadbaj o swoje uczucia i wewnętrzne piękno. Poznaj swoją wartość. Będziesz adorowana przez tego króla mieczy. Pozwól sobie na adorację, ale nie przekraczaj swojej granicy. I również jemu nie pozwól, aby przekroczył twoją granicę. Niestety twoja strona przeciwna będzie zazdrosna. Więc on ma problem ze swoją zazdrością.
Wynik, odpowiedź, rada, król mieczy. Pytanie jest, czy on jest o mnie zazdrosny? To odpowiadam tak, jest zazdrosny lub będzie zazdrosny. Król mieczy to jest osoba ciesząca się szacunkiem innych. Jednak on sam nie ujawni ci swoich uczuć. Zachowa zimną krew. Myśli o jakiejś strategii. On cię dobrze widzi. Dziękuję i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot i Klara Tarot Plus. Pozdrawiam. Klara Tarot. Dbaj o siebie.